Witaj, zapraszam na medytację nowiu w Byku. Dzisiaj spotykamy się, aby połączyć się z uziemioną energią byka. To czas na sianie intencji, pielęgnowanie naszego wewnętrznego spokoju i dostosowanie się do energii obfitości, piękna i stabilności. Znajdź wygodną przestrzeń, siedząc lub leżąc, zamknij oczy. Zacznijmy od świadomego wejścia w tę chwilę. Weź głęboki wdech przez nos, wstrzymaj powietrze i powoli wydychaj przez usta. Ponownie wdychaj głęboko, wstrzymaj i puść, pozbywając się jakiegokolwiek napięcia, myśli, jakichkolwiek zmartwień. Poczuj, jak twoje ciało jest wspierane przez ziemię pod tobą. Wyobraź sobie delikatne korzenie wyrastające z twojego kręgosłupa, twoich nóg, twoich stóp, kotwiczące cię głęboko w ziemi. Z każdym oddechem czujesz się bardziej uziemiony, uziemiona, bardziej skupiony, skupiona, bardziej obecny, obecna. Nów w byku przynosi energię elementu ziemi, spokojną, stabilną, opiekuńczą. Teraz wyobraź sobie, że stoisz boso na miękkiej, żyznej glebie, na spokojnej łące. Powietrze jest świeże, wiatr delikatny. Czujesz się tu bezpiecznie. Bezpieczny, bezpieczna. Zakorzeniony, zakorzeniona. Wspierany, wspierana przez naturę. Byk uczy nas zwalniać, doceniać piękno, szanować nasze wartości i tworzyć życie pełne komfortu i spokoju. Poświęć chwilę, aby dostroić się do tej energii.
Co chcesz stworzyć w swoim życiu? Co przyniesie prawdziwą stabilizację i spełnienie? Kiedy odpoczywasz w tej przestrzeni spokoju, przypomnij sobie jedną intencję na ten cykl księżycowy. Może to dotyczyć Twoich wartości, Twoich finansów, Twoich relacji lub Twojego związku z naturą i przyjemnościami. Powtarzaj w myślach lub szepcz na głos. Sieję to nasiono z miłością i zaufaniem. Pozwalam sobie przyjmować obfitość we wszystkich formach. Jestem bezpieczny, bezpieczna. Mam wsparcie. Jestem uziemiony, uziemiona. Wyobraź sobie tę intencję jako nasiono w Twoim sercu, jaśniejące, promienne. Powoli zacznij wracać do swojego oddechu. Wdychaj głęboko, wydychaj delikatnie. Poczuj swoje ciało jeszcze raz. Porusz palcami u rąk i nóg. Wiedz, że ta intencja, którą sobie wyznaczyłeś, wyznaczyłaś, już jest w ruchu. Wszechświat współtworzy z tobą.
Kiedy poczujesz się gotowy, gotowa, otwórz oczy. Poświęć chwilę, aby podziękować sobie za to, że tu jesteś, za wybranie wzrostu, za uszanowanie tego świętego czasu. Jeśli ta medytacja przemówiła do Twojego serca, możesz ją polubić, udostępnić lub zasubskrybować kanał. Do następnego razu pozostań uziemiony, uziemiona i pamiętaj, jesteś glebą, na której rosną Twoje marzenia, zasiane podczas nowiu księżyca.